Siemanko, jestem Technokrata i witam was w kolejnym Game Newsie. I dzisiaj ciekawe wiadomości, bo wielu z was na pewno czeka na Elden Ring, grę typu Souls-like od From Software, czyli de facto od twórców popularnych Soulsów, ale ta gra ma być inna i dlatego też ja na nią czekam, ze względu na to, że ma zaoferować dużo, dużo więcej niż poprzednie gry z tego gatunku, właściwie stworzonego przez to studio. Dużo się mówi o tym, że może nie pokazać się niestety w tym roku, że być może premiera zostanie przesunięta, bo już wielokrotnie bywała przesunięta, więc dlaczego nie mieliby zrobić tego jeszcze raz? Natomiast wydaje mi się, że tak może nie być i są szanse na premierę gry jeszcze w tym roku. A dlaczego? O tym wszystkim w tym odcinku, więc zapraszam do oglądania. Elden Ring to, tak jak Wam mówiłem, no, gra typu Souls-like, czyli o co chodzi? O bardzo trudne walki z bossami. O to zawsze chodziło w Soulsach, w Bloodborne, w Sekiro Shadow Die Twice, przepraszam za gubienie języka. Natomiast tutaj chodzi dokładnie o to samo, ale dodatkowo dostajemy prawdziwie RPG-owy świat. Wiecie, te wszystkie elementy RPG-u Soulsy też miały. Natomiast fabuła nie była tam jakaś super rozbudowana. Sam gameplay był mocno liniowy. Jeżeli chodziło się po jakichś pobocznych dróżkach, no to tylko i wyłącznie po to, żeby wejść tam, zabić tam jakiegoś stwora, wrócić i nadal wrócić do głównego wątku. Tak to wyglądało w większości tytułów od studia From Software. Sekiro Shadow Die Twice było troszeczkę bardziej rozbudowane, ale mimo wszystko nie była to gra sandboxowa, a Elden Ring ma nam zaoferować ogromny, otwarty świat, czyli dostaniemy raczej typowego sandboxa i tym ja się osobiście jaram, bo takie gry, właśnie takie RPG najbardziej mi się podobają, czyli wiecie, możemy dowolnie eksplorować świat, który nas otacza bez żadnych sztucznych granic, barier czy wytyczonych ścieżek. Właśnie o to mi chodzi. I taką produkcją ma być właśnie Elden Ring. Do tego, no oczywiście przy produkcji tej gry, jeżeli ktoś jeszcze nie słyszał, partycypuje George R. R. Martin, czyli osoba, która zasłynęła stworzeniem Gry o Tron, więc gigantycznej franczyzny już, jaka narosła wokół tego tytułu. Dojdzie jeszcze taki malutki kwiatuszek, jakim jest Elden Ring, być może bezpośrednio nie związany ze światem Gry o Tron, raczej na pewno nie, po prostu George R. R. Martin, a właściwie bardziej też jego zespół, bo pamiętajcie, że persona tych rozmiarów to nie jest pisarz sam w sobie, jest to cała armia ludzi, która go otacza i właściwie on prawdopodobnie daje jakieś natchnienie do wielu pomysłów, a nad ich rozwojem pracuje już cała, cała masa ludzi, sztab ludzi, tabuny ludzi. Często my traktujemy takie osobistości znane, bogate, przepraszam za tą dygresję, ale wydaje mi się, że warto. Takie znane osoby, czy to ze świata gamingu, pisarzy, gwiazdy, czy też piłkarzy, sportowców, jako osoby pojedyncze, tak ich traktujemy. Jeżeli sobie myślimy o Tesli, no to myślimy sobie o ludziach, o zapleczu, o prezesie, jakim jest Elon Musk. On akurat jest taką osobą, która jest mocno na pierwszym froncie. Jeżeli sobie myślimy o EA, o jakimś Ubisoftie czy innej firmie tworzącej gry, o CD Projekt, tam jednak tej takiej persony nie ma na froncie. Jeżeli ktoś kojarzy Wiedźmina dwójkę albo jedynkę, był tam taki chyba Tomasz Gop. Tak, i to była taka osoba, która była dość mocną, rozpoznawalną twarzą tej marki. Natomiast większość traktujemy po prostu jak firmę, a należy to każdą taką osobę, personę Lewandowskiego, George'a R. R. Martina, Jankosa, no może Jankosa trochę mniej, bo nie jest aż tak dużą personą jeszcze w tym świecie gier, znaczy gigantyczną jest, ale nie jeszcze aż tak dużą jako sztab ludzi, którzy otacza te persony i pracuje jakoby też na ich sukces. Wiadomo, one do pewnego momentu same się rozwijały, ale od pewnego momentu ten wózek pcha dużo więcej niż tylko jedna osoba. Podobnie jest z kanałami na YouTube, tylko jedna osoba siedzi na froncie, a tak naprawdę wiele osób pracuje na zapleczu. Ja jeszcze całe szczęście, znaczy całe szczęście, nieszczęście. Niby jestem sam, ale też mam całą masę ludzi, którzy mi pomagają, czy to prowadzą kanał na Discordzie, na Facebooku, czy dostaję takie piękne banery od swoich widzów, więc to też nie jest tak, że jestem sam i sam w 100% prowadzę ten kanał. Każdy jakąś małą cegiełkę już zaczyna dokładać, a jest to jeszcze tak mały kanał, więc przy dużych kanałach jest to bardzo, bardzo rozbudowane. Ale odbiegłem od tematu gigantycznie, choć wydaje mi się, że taki należy na to patrzeć, jeżeli chodzi o wkład George'a R. R. Martina w tą konkretną grę. Ale właśnie cały czas nie nawiązałem do najważniejszego, czyli ci, którzy już orientują się w tym tytule, będą pewnie zaciekawieni, kiedy ten tytuł się pojawi, a mianowicie plotki mówią o tym, że Elden Ring ma zostać zaprezentowany na konferencji Microsoftu, która już w tym miesiącu, za niedługo, w połowie miesiąca, czy też pod koniec, ma się pojawić właśnie duża konferencja Microsoftu, na której to będą zapowiadać jakieś tytuły, pokazywać nowości i tam ten Elden Ring ma zostać zaprezentowany. Częściowo właśnie Microsoft chce promować konsolę Xbox One, Xbox Series X i Series S tą grą od From Software.
Chociaż powiem szczerze, bo to jest japońskie studio, więc takie właśnie japońskie studia i Souls-like'i to zawsze mi się bardziej z PlayStation kojarzyły, więc przejęcie tego przez Microsoft mogłoby być, no znaczy przejęcie, może nie tyle co przejęcie, bo na pewno nie będzie to fizyczne przejęcie czy też zakup, ale jakby zapłata za możliwość promowania siebie razem z promowaniem tej marki, wydaje mi się, że byłaby dobrym ruchem ze strony Microsoftu i na pewno mocno by im pomogła, jeżeli chodzi o zwiększenie sprzedaży serii konsol Xbox Series. No ja się troszeczkę nie mogę doczekać, bo jest to ten właśnie sandboxowy świat, daje mi tutaj takie poczucie, że chciałbym w tą grę zagrać. Souls-like'i lubię i nie lubię, na zasadzie miałem przyjemność być, to była moja jedyna premiera gier dla prasy jeszcze dawno, dawno temu, jak pisałem artykuły o grach, bodajże 5-6 lat temu. Byłem na premierze, polskiej premierze prasowej właśnie Soulsów trójki i pogrywałem sobie w nie troszeczkę, dużo się najadłem, fajne jedzenie mieli, fajne picie mieli, więc no było naprawdę zacnie na takiej premierze. Z chęcią bym się jeszcze na kilka takich premier wybrał. Mam nadzieję, że zostanę zaproszony kiedyś, jak już urosnę, będę dużym youtuberem i będę na takie imprezy dla was chodził i wiecie, najgorsze jest to, że nie bardzo da się zrobić z tego relację, trzeba podpisać NDA i dopiero później to pokazać. No i Soulsy z tego powodu mi się podobały, ta trudność walki z bossami, z każdym, to jest świetne, takie doszlifowywanie swoich umiejętności, to bardzo lubię, ale brakowało mi tego otwartego świata, gdzie dla mnie, jeżeli jest świat magii miecza, no to od początku, od pierwszych gier, tego typu grałem, Gothic, The Elder Scrolls 3 Morrowind, z tym właśnie takim widokiem z trzeciej albo z pierwszej osoby, ale już w pełnej grafice 3D, nie w rzucie izometrycznym, no to właśnie wymagam, znaczy nie wymagam, ale ewidentnie na plus dla mnie jest otwarty świat gry. I tutaj otwarty świat gry plus ci trudni przeciwnicy to może być klucz do sukcesu. Podobnie bardzo popularny, zyskujący gigantycznie ostatnio na popularności Valheim też polega mniej więcej na tym samym. <laughs> Oczywiście on nie jest Souls-like'owy, to jest bardziej jak survival, te wszystkie survival horrory czy survival gry, ARK Survival, czy jakieś tam The Forest i tak dalej, to podejrzewam, że to jest w tych klimatach, tylko fajnie wepchnięte w to magia i miecz i właśnie ten klimat Valhalli, ale też mamy tam trudnych przeciwników, natomiast no nie jest to aż ten level trudności, jak możemy się spodziewać właśnie w takim Souls-like'owym Elden Ringu. Ja się nie mogę doczekać, dajcie znać, czy wy też, czy ktoś słyszał o tej grze wcześniej. Ja powiem szczerze, dopiero znowu zaczynam się wkopywać, wgryzać w ten świat gamingu I powoli zaczynam odkrywać takie świetne tytuły, chociaż już o Elden Ringu słyszałem rok temu po raz pierwszy, więc no, nie mogę się doczekać i przyznam szczerze, że mam nadzieję, że do tego czasu jak wyjdzie, to już będziemy tutaj mieli jakieś streamy na tym kanale i będziemy sobie grać w takie gry, obgrywać i sprawdzać, jak to się sprawdza. Dzięki wielkie za dzisiaj. Mam nadzieję, że też czekacie na to i że film Wam się podobał. Wiem, że się rozgadałem na przeróżne tematy, ale to tak, wiecie, ja tak lubię. Jak ktoś mnie kojarzy z głównego kanału, to ja tak lubię. A tutaj jeszcze szlifuję, jakby powiedzieć, swoje umiejętności prowadzenia tego kanału gamingowego, bo do tego trzeba mieć troszeczkę inne podejście niż do kanału technologicznego. No ale mam nadzieję, że powoli, małymi krokami, z waszą dozą ogromnej cierpliwości uda nam się zbudować no, naprawdę fajny gamingowy kanał i będzie się to zazębiać z kanałem technologicznym, bo jednak te PC Master Race jest ściśle związane z gamingiem. Bardzo Wam dziękuję za dzisiaj. Widzimy się jutro oczywiście. Mam nadzieję, że o 19:00, że uda mi się wyrobić, chociaż strasznie wolno wrzuca mi YouTube te filmy, więc pewnie będzie to później, może nawet 20. Prawdopodobnie dzisiejszy film też leci troszeczkę później. No YouTube jeszcze mnie nie rozpieszcza, jeżeli chodzi o przepustowość wrzucania moich filmów na kanał. Dzięki wielkie, miłego dnia, wieczoru, nocy, bardziej wieczoru, nocy, dnia, bo w takiej kolejności możecie to oglądać od momentu publikacji, więc życzę Wam, trzymajcie się cieplutko, widzimy się jutro w TechNewsie, potem w GameNewsie, więc do zobaczenia, cześć!